Dzisiaj jest hmm, jakieś niepojęte. Nie zacinaj się. To było specjalnie oczywiście. Ok. Złoty pierścień do niczego nie, nie jest zdatny. Nikt nas nie zaatakował, bardzo dobrze. Zapisujemy grę. Muszę nastawić sobie nadgarstek. O, dobrze. Idziemy dalej. Teraz właściwie można prosto do tej, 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 tej. Lecimy wysoko. Jeszcze ktoś był? Już nie pamiętam. Tam w rogach są, o tam są na dole ci. Tu jest Oculus, widzisz go? A nie, to ten czerwony. Czy one miał możliwość paraliżowania? Uruchamiamy, uruchamiamy maszynę. I teraz właściwie mogę od razu iść i się zmienić. A tam jest jeszcze ten królewski. Uuu, to będzie ciężko. Czyli najbardziej rozsądnym wyjściem było po prostu by zbiec na dół, zmienić się, wybiec jak najszybciej. I mieć z głowy tę sprawę. Spróbujemy tak to zrobić. Robimy to raz, a dobrze. Bez zastanawiania się, co się dzieje. Mam stresa. Ale trudno. Biegniemy szybko, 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 szybko. Jest ten guzik. Szybko zamknij, zamknij. Nikt nas nie zauważył nawet. O, jakie dobre. Okej, okej, okej. Zmieniamy się, zmieniamy się. Szybko, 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 szybko. Szybciutko, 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 szybciutko. Tak. Ale ona piękna jest, Matko Bosko. Wiecie, to jest pierwszy raz, kiedy mam lisza kobietę. I wygląda to... Wow, jak to wygląda. <laughs> Bez komentarza. Zapisuję grę. Mamy lisza. Jestem z siebie dumna. I teraz uciekamy stąd. Tak szybko, jak się tylko da. Bo to będzie okrutne, to nas teraz będzie czekać. Wszystkie okulusy nas gonią. Wszystko nas teraz goni. Hu, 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 uciekać, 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 uciekać. Okulus nas goni właśnie. To właśnie Okulus nas goni. Spoko, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Uciekamy, uciekamy, uciekamy z naszym pięknym, cudownym liszem. Ale masz fryz, kobieto. Nieźle cię poraziły te prądy. Bo wygląda, jakby ją strzaskało. Okej, udało się. No to jesteśmy w domu. Słuchajcie, udało się. Jestem naprawdę pod niesamowitym wrażeniem, że udało nam się to zrobić tak szybko, tak sprawnie, tak łatwo. Oczywiście, no gdyby nie fakt, że znam miejsca, gdzie się znajdują te składniki, gdzie trzeba je wypalić, to oczywiście byłoby trudniej. To nie zmienia faktu, że tak było nawet prosto. Maszyna dalej włączona, ci tam są dalej. Jak ktoś chce, może tam sobie pójść. Ja dziękuję, mogę wam dać save'a, jak chcecie, możecie tam sobie pójść. Ja mam już dość. Stanowczo.
Wystarczy tych emocji na dzisiaj. Wychodzimy stąd i idziemy do, do jakiegoś miejsca, gdzie by się wytrenować, czyli do Frostgardu. Prosto do Frostgardu, bez zastanowienia. Oczywiście nie ma możliwości, bo... Ale piękne. Ale nie mam możliwości przeniesienia się tam automatycznie. Zresztą chyba nie, ot nie otworzyłam tego dla ołtarzu, więc też mi to nic nie da. Huh. No normalnie jestem pod wrażeniem. Dajcie mi chwilę. Zrobię, przeniosę się do miasta najbliższego. Czy chyba do Tronheimu nas wywali? Chyba. Owszem. Idziemy stąd. Jeszcze raz. I go, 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 go do Frostgardu. Naprawdę nie mogę na nią patrzeć. <laughs> Jak to wygląda? Jakaś strzecha. To jest niesprawiedliwe, co ja w ogóle mam ze sobą w drużynie. Muszę się zapatulić lepiej. Zimno mi troszkę. No i idziemy stąd. Oj. Człowieku, do Frostgardu. Nie, to nie jest Frostgard w głąbie. To też nie jest Frostgard. Zresztą to to samo, co przedtem. To też nie jest Frostgard. To chyba też nie jest Frostgard. Takie dziwne wrażenia mam. Frostgard. Frostgard! No co za człowiek. Frostgard? Frostgard! No. Ty. Nie powtarzaj się! Fio. Trenować, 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 trenować. I want to trenować. Zaraz skończę. Nie zajdę dokładnie, spojrzę. Wytrenujemy się i kończę na dzisiaj. Godzinka nagrywania mniej więcej wychodzi. Jest ok. Mamy lisza. Nie trzeba iść do tego, go do tego gościa mówić mu, że mamy lisza, bo to jest już jakby wypełnione. Już nam nic się nie stanie. Nie może nam zabrać tej umiejętności w końcu. Jak? Zamieni nas z powrotem w ludzi? Nie ma takiej mocy. Właśnie, nie da się wrócić tego. Też jest ciekawostka taka. Nie da się zawrócić tego procesu. Jak już raz nas zmieniono, to już tak zostaniemy. Wydaliśmy nieprawdopodobną kwotę teraz na trening.
O, i wszystko się popsuło. Jak zwykle. No dobra, to ja tutaj kończę. Chociaż jeszcze mogłabym rozdać punkty. Tak. Nie pamiętam, czy to było dziesięć czy dziewięć. No, dajmy na dziewięć na razie. Okej. Jakiś jak trzeba będzie, to już wybiorę sobie, którą najbardziej chcę pode-, podle-, podlepszyć, co ja w ogóle mówię. Zbrojenie. Tarcza. Owszem. Recepcja, identyfikacja przedmiotów, identyfikacja wrogów. Ech. W ogóle to jest jakaś strasznie słaba jesteś kobieta. Naprawdę. To jest niesamowite. Teraz masz siedem, tak? Um, dobrze. Na razie tak. Dobrze. Tobie do magii światła. Nie wiem, czy to było dziewięć czy dziesięć. No co za... Oj. Nie pamiętam. No dobra, zobaczymy. W trakcie. I ty. No tutaj też nie wiem, czy to jest dziewięć czy dziesięć. No dam dziesięć, niechcący. Mm. Mm. To było niechcący. Oj. Zostawię na razie tak. Dobra. Tutaj skończę. Dobrze, udało nam się wykonać misję, która miała mnie kosztować dużo więcej niż kosztowała mnie naprawdę. Chociaż emocji było dużo więcej niż by się wydawać mogło. Dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku, przed może następnym odcinkiem postaram się zidentyfikować wszystkie przedmioty, naprawić, sprzedać to, co jest niewarte i zobaczymy, co będziemy robić dalej, bo musimy mieć jeszcze gladiatora. Przydałoby się mieć gladiatora, zanim się wybierzemy w dalszą podróż. To też ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i mam nadzieję, że będziecie chętnie obejrzeć jeszcze dalsze odcinki, zanim zacznie się grudzień i zanim wyjadę, bo niestety znowu wyjeżdżam. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i pa!